Dzień dobry. Zapraszam na czytanie dla ryb na wrzesień. Ryby wrzesień, jakie energie, jakie wydarzenia, jakie osoby? Proszę o przekaz dla osób spod znaku ryb na wrzesień w imię najwyższego dobra dla wszystkich. O przekaz poprzez te karty. Ryby wrzesień. Jakie energie dla rybek we wrześniu? Co dla rybek? Co karty nam chcą pokazać dla rybek? 6 kart poproszę. Ktoś tutaj nabiera prędkości, jest taka szybkość, taka dynamika. Być może ktoś do kogoś zbliża się, może z jakąś informacją, z jakąś wiadomością, może to być jakaś przeprowadzka i to prowadzi do takiego jakiegoś spełnienia, jakiś w ogóle jest taki znaczący moment, jakiś przełomik w relacjach dla ryb, taka dojrzałość i takie słoneczko, jakby coś dobrego, fajnego miało się zadziać. Miało się zadziać i jakiś w tym wszystkim może być nowy począteczek. Niektórzy z Was mogą zajść też w ciążę razem z tym nowym począteczkiem. I jest taka energia takiego szczęścia. Jakiś etap się kończy i nastaje coś fajnego. I to było tło czytania. A teraz idziemy do kart. Jakieś odejście. Ktoś decyduje się na zakończenie czegoś, na odejście, na pójście inną drogą, ku swojemu spełnieniu marzeń. I tak podąża, i tak wyrusza, i te gwiazdeczki nad nim rozbłyskują. Jest bardzo dużo gwiazdeczek. Tutaj jest noc na tych kartach. Na większości z nich jest mnóstwo gwiazd. Tu jest coś z przeznaczenia. Jakaś miłość, jakaś harmonia, jakaś relacja, która będzie wymagała podjęcia jakichś decyzji, dokonania jakichś wyborów. I to bardzo mocno może spędzać komuś sen z powiek. Tutaj jest Jest też jakieś takie odosobnienie w tym wszystkim. Być może ktoś jest sam i na coś, na kogoś czeka w związku z tą miłością. Być może ktoś tutaj potrzebuje czasu, żeby pobyć sam, żeby sobie coś przemyśleć. To jest takie odosobnienie na własne życzenie, ale dochodzi tutaj do jakichś przełomowych momentów. I jakieś takie zawirowanko jest we wrześniu, który naprawdę trochę zaprzątnie dosyć ciężko wasze umysły, te jakieś wybory nie będą łatwe. Trzeba będzie się mocno zastanowić nad tym, no, nad tym rozdrożem, co zrobić, jakie działania podjąć i co wybrać w związku z miłością, no, z uczuciami, które gdzieś tam są. Czy tu może być też dla niektórych z Was jakaś zmiana miejsca zamieszkania, jakaś przeprowadzka? Może być tak, że ktoś jest rozpędzony w Waszą stronę i tak chce czegoś nowego, jakiegoś przełomu w Waszej relacji, jakiejś zmiany. I tutaj jest jakaś niepewność. Ktoś ma zmartwienie w związku z tym, że tak musi to bardzo głęboko przemyśleć i trochę się tego boi. Są tutaj obawy i takie lęki, może nawet nieprzespane noce, jakieś takie depresje. Depresje w związku z tym, co się dzieje. Tak to wygląda. Ale jest gdzieś w tym wszystkim jakaś miłość z przeznaczenia i ona się gdzieś tam plącze. Nie wiem, o co to chodzi. Może to niektórzy mają kogoś kochają, a nie są z tą osobą, bo tu jest jakaś osoba jest samotna, jakaś od kogoś odchodzi i pośrodku tego wszystkiego jest miłość, jest uczucie, jest takie poczucie takiej więzi ogromnej, takiej bratniej duszy, takiego kogoś, z kim czujecie się bardzo dobrze. I w związku z tym jest jakaś podwójność, jakieś decyzje, trudne decyzje do podjęcia. I to jakby była jakaś miłość z przeznaczenia w tym wszystkim, ale trochę jest pokręcona ta sytuacja. Daje ona właśnie takie lęki, taką obawę, niepewność w tej główce. Ta główka jest taka obciążona i tak myśli, myśli, co zrobić, jak to zrobić. To tak dla rybek na wrzesień. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.